I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow. Oh, I've been waiting, but every time I think about you, baby, I wanna take it slow, but I can't wait no more.
Hej wszystkim, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jak widzieliście, ja byłam dzisiaj na pobieraniu krwi. Na szczęście to już za mną i przez jakiś czas nie będę musiała o tym myśleć. Miałam tu ukucie i tu, i tu bolało strasznie, ale ja na szczęście mam wysoki próg bólu, więc sobie przeżyłam w miarę bezproblemowo. Dla mnie największym problemem w pobieraniu krwi jest to, że ja muszę wyjść z domu, nawet jeżeli wychodzę na chwilę, bez śniadania, bo jestem tak nieprzyzwyczajona do tego, żeby wyjść bez zjedzenia czegokolwiek, że już od wczoraj, jak zjadłam kolację, to na samą myśl, że nie zjem do jakiejś, nie wiem, 10, czyli do normalnej godziny, ja już byłam głodna. Już myślałam całą noc o tym, że jak ja to zrobię. No ale wytrzymałam. I potem sobie przyszłam, wypiłam kawę, zjadłam śniadanie i teraz będę czytać książkę, także romantyzowanie życia pełną parą. Korzystam z wakacji, bo dopiero od jest wtorek, to od wczoraj dopiero mam wolne, bo w piątek skończyłam praktyki, które zaczęłam robić od razu po skończeniu sesji na studiach, którą zdałam całą w pierwszym terminie, także mam mega dużo wolnego i też się dużo pozmieniało. Jak widzicie, nie mam aparatu, powiększałam znowu usta, tak jak mówiłam, bo pierwszy raz robiłam je w grudniu i teraz właśnie na początku lipca drugi raz. I byłam u fryzjera też na początku lipca. To wszystko zrobiłam w ciągu 2 dni, także no, korzystam z wakacji, mega się cieszę, że jest taka pogoda, siedzę sobie na balkonie i czuję się, jakbym była na działce. Pokażę Wam zaraz książkę, jaką czytam i och, kocham życie. Czytam sobie taką książkę, nie wiem, czy ona jest fajna, czy nie, opinie miała fajne. Zabieram się już do niej trzeci raz, bo chyba pierwszą stronę czytałam 2 razy. Wczoraj poszłam dalej, nie wiem, może jakieś 5 stron i byłam zmęczona, jak to czytałam, więc totalnie nic teraz nie pamiętam. Kupiłam ją na dworcu w Warszawie, w której byłam, no nie wiem, tydzień temu chyba, albo no jakoś półtora tygodnia temu może. I kupiłam na dworcu, jak wracałam do domu, bo mówię, okej, godzinę, będzie mi się nudzić, kupię. No i w pociągu przeczytałam tylko jedną <laughs> stronę, bo chciało mi się spać. Także zamierzam się teraz wziąć i mam nadzieję, że mnie jakoś wciągnie. Zobaczymy. Uznałam, że nie chce mi się robić obiadu, także robię zwykłą taką sałatkę. Dałam szpinak, paprykę, suszone pomidory, zwykłego pomidora, groszek i awokado. I teraz jeszcze chleb.
Także mam nadzieję, że będzie dobra.
Fast, slow, why can't we just take control? We're overcomplicating how love flows. Hollow shouldn't be this stock broke, shouldn't be this hard to
Ostatnio cały czas piję kawę z mlekiem migdałowym, ale teraz mam kokosowe i powiem Wam, że też jest mega fajne. I fajnie się pieni, także zaraz Wam pokażę.
tell you I want more. I wanna see that you want me, snatch me up quick, let's see the ring. I wanna
Ostatnio sobie zrobiłam kurs z dietetyki, żeby móc fajnie rozpisać jakieś posiłki, żeby wiedzieć co z czym, jak łączyć. I na razie rozpisałam <laughs> tylko dwa zestawy, czyli na 2 dni, a cały czas jest dzisiaj środa, a od niedzieli jem cały czas ten sam zestaw, tylko po prostu zmieniam warzywa w obiedzie. Bo tak się przyzwyczaiłam jedząc chyba od lutego, nie, wcześniej już jadłam, no słodkie śniadania, tylko wcześniej jadłam omleta, a teraz jem non-stop owsiankę, że nie umiem zjeść słonego śniadania. Właśnie w tym drugim zestawie mam słone, także muszę coś dzisiaj pokombinować, sobie porozpisywać, może też z jakimś omletem albo z jakimiś plackami i wtedy będę jeść też ten inny. I no ostatnio się też właśnie bardziej skupiam, już nie tak na kaloriach jak wcześniej, no bo teraz nie chcę ani przytyć, ani schudnąć, tylko na tych składnikach, na wartościach, co dobrze łączyć, bo czasami jak je się jedną rzecz, to ona zaburza wchłanianie drugiej, tak jak ja mam z tym żelazem. Chociaż wczoraj jak byłam na tym pobieraniu krwi, to było o wiele lepiej niż wcześniej, bo wcześniej to w ogóle był dramat. Więc wydaje mi się, że już to żelazo mi się trochę podniosło. Dzisiaj zobaczę jak glukoza, bo ostatnio była w normie, ale była wysoka. A wczoraj też miałam chyba robioną, także dzisiaj zobaczę, bo idę do lekarza medycyny pracy, dlatego że skończyły mi się badania na studia i musi mi przedłużyć. Mam nadzieję, że znowu mi da na 2 lata. A wczorajszy dzień też mi minął szybko, bo pojechałyśmy z mamą, no, poszłyśmy. Właśnie zrobiłyśmy spacer. Pojechałyśmy... <laughs> Dlaczego ja to znowu mówię? Poszliśmy na spacer i doszliśmy do sklepu. Zobaczyć jakieś tam farby do mieszkania, jakieś tam, nie wiem, kafelki i tak dalej, bo mama będzie zmieniać jakieś rzeczy. A ja chcę sobie coś zmienić w pokoju, dlatego że ostatnio też mnie wzięło coś na zmiany, na takie, powiedziałabym, odgruzowanie środowiska, mimo tego, że nie mam ani bałaganu w pokoju, ani nic, ale właśnie dzisiaj chcę, jak wrócę, trochę tam poukładać. Wyczyściłam telefon ze zdjęć jakichś niepotrzebnych, także zwolniło mi się nagle 40 gigabajtów, także mogę dla Was nagrywać, się nie bać, że nagle będę gadać pół godziny, a okaże się, że już ten filmik dawno się skończył, bo nie ma pamięci. Także na jakiś czas jestem wolna od tego powiadomienia, że nie ma pamięci, coś tam zwolnij miejsce. No, w końcu się z tym uporałam, także jestem zadowolona, muszę na coś chociaż kilka dni wakacji wykorzystać. Zamierzam jeszcze sobie trochę Ogarnąć w biurku i w kosmetykach, dlatego że tam jest... To jest mój największy Armagedon chyba, jeżeli chodzi o jakiekolwiek rzeczy w moim pokoju. Wracam właśnie od lekarza medycyny pracy. Dostałam zaświadczenie na 3 lata, także mega cool. Ale jak pomyślę, że... Czekajcie, bo ludzie na mnie patrzą. Jak pomyślę, że będę wtedy po 5. roku, to mam takie... No bo to już będzie końcówka. Także no nie mogę się doczekać, bo pamiętam, jak byłam u niego 2 lata temu, czyli przed studiami. No i właśnie to było 2 lata temu, a ja mam wrażenie, jakby to było wczoraj. Także mam nadzieję, że te 3 lata kolejne miną tak samo szybko. I właśnie, robiłam kolejne badania. No właśnie weszłam do domu i chciałam tylko powiedzieć, że jestem z siebie dumna, że samą dietą sobie glukozę zmniejszyłam, bo zaczęłam dbać o ten indeks glikemiczny i zastanawiałam się, jaka mi wyjdzie, dlatego że jak się zaczęły wakacje, to ja, och, z tym cukrem i tak dalej, tak odpięłam wrotki. Non stop jakieś lody, ciastka, chociaż ostatnio byłam na cieście w stacji Zero na Księżym Młynie, jak ktoś jest z Łodzi, to wie. I w manufakturze ostatnio poszłam do Chude Ciacho, tak się chyba to nazywa. I no, ale to było w trakcie mojego jedzenia nie chudych i nie zero rzeczy. Także no, jestem mega usatysfakcjonowana swoim wynikiem. Teraz jeszcze muszę cholesterol. On mi wyszedł dobry, wszystko jest w normie, ale mógłby być, myślę, trochę niższy, ale to za bardzo nie wiem, co zrobić, bo to głównie jest od tłustego jedzenia, a ja nie jem mięsa, nie jem tłusto, nie jem nic, co było wskazane jako rzeczy, które ten cholesterol zwiększają. Ale tak jak mówię, mam wszystko w normie, także tym się nie przejmuję. Ta glukoza akurat była na granicy, bo do 99 właśnie jest normalna, a ja miałam 99, więc byłam taka I mówiłam wczoraj mamie, że jak dzisiaj mi glukoza wyjdzie dobra, to idę sobie kupić coś słodkiego do jedzenia. No ale nie chce mi się w tym momencie, więc nie będę wykorzystywać swojego dnia z cukrem. Może później, jak będzie mi się chciało, albo jutro, to sobie pójdę kupić. Idę się przebrać i oglądać serial chyba. Nie wiem. Nie wiem, jak macie jakiś serial do polecenia, to mi powiedzcie, bo coś mam problem, żeby się wkręcić w cokolwiek.
Can we move forward? Bust down that door. Playing on my cards now, 'cause I've been waiting.
Dzień dobry.
But every time I think about you, baby, don't wanna take Slow.
Nie patrzcie na moje włosy, będę je dzisiaj ogarniać, bo później chyba idę na spacer. Obejrzałam wczoraj, skończyłam serial Safe, mogę Wam pokazać. Tak wygląda i dzisiaj, nie, wczoraj też wieczorem zaczęłam i dzisiaj skończyłam. Poczekajcie, bo się włączył. Skończyłam Zachowaj spokój, to jest polskie. Oba fajne. Nadal mam problem z tym, żeby się tak do końca wkręcić, ale jednak w końcu coś obejrzałam, więc plus 10. Teraz będę sobie piła kawę i siedzę na moim balkonie. Czuję się, jakbym była na działce, jest mega fajna pogoda, na pewno jest ciepło, tutaj jeszcze nie ma słońca, ale z tego, co widziałam w prognozach, to mają teraz znowu być upały, które ja ogólnie kocham i zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy lubicie i bardzo dużo ludzi narzeka, natomiast dla mnie to jest najlepszy czas, nie przeszkadza mi absolutnie nic i idę na spacer później. I dlaczego nie chodzę w pełnym słońcu, mimo tego, że to lubię? Dlatego, że mimo tego, że się wysmaruję kremami z filtrem i tak dalej, to mnie słońce złapie w 5 minut. Nawet byłam ostatnio na spacerze o 7 rano, żeby mnie nie złapało, a i tak nie złapało. Także wolę sobie chodzić wieczorem, jakoś tak po 19, także zdążę się jeszcze ogarnąć. A teraz piję kawę i myślę, że nie będę zaczynała na razie nowego serialu. Coś sobie obejrzę, ale jeszcze zamierzam zaraz zrobić trening. Na pewno to będzie pilates, bo tak jak wiecie, go kocham. I w którymś vlogu ostatnio pokazywałam Wam, z jaką dziewczyną ćwiczę i to się nadal nie zmieniło. Nadal mi się najbardziej podobają jej treningi, ale jak macie oczywiście kogoś innego do polecenia, to mi piszcie, chętnie sobie zobaczę i skorzystam.
I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more. I can get every time I think about you, baby. Lately you've been trying to buy time for me, but your watch broke. Now your shot clock counting down. Pedal to the metal, not your MO. Baby, push the tempo. Don't know how much longer till I hit the ground running. Are you stopping me? You gotta go like Monopoly. I'm tryna make you my property. Better yet, buy me some property. 'Cause we've been doing this for
Nie odzywałam się do Was od rana, bo robiłam trening, potem sprzątałam, także mam mega wyczyszczone w tym pokoju prawie wszystko, oprócz jeszcze szuflad w biurku, ale to zrobię może jutro. Ale tak to jest idealnie. Potem zrobiłam peeling z całego ciała, jakby everything shower i tak dalej. Także czuję się mega taka clean.
I teraz się szykuję, dlatego że idę sobie na miasto, jeszcze nie wiem dokładnie na co, czy na jakąś kawę, czy chociaż w sumie późno na kawę, więc może na jakieś jedzenie, nie wiem, zobaczymy. Bo dzisiaj się tak spotykam na szybko, nie idę na żadną imprezę i mogę Wam dać jeszcze story time z wczoraj. Poszłam na polówkę, czyli na takie filmy w plenerze, bo nie wszyscy wiedzą, co to jest. I poszłam z dziewczyną, którą też poznałam wczoraj na TikToku, bo do mnie napisała, dlatego że wstawiłam TikToka, że chciałabym kogoś poznać z Łodzi i się tak pospotykać. I poszłyśmy i było mega, mega spoko. Także mam nadzieję, że nasz kontakt się utrzyma, dlatego że dla mnie znajomości są naprawdę ważne. I teraz no co, będę się szykować, pomaluję się, może zrobię jakiegoś live'a na TikToku, także wbijajcie. No. Szykuję się i ściągnęłam z siebie cały samoopalacz, także czuję się inaczej, dlatego że chyba od początku wakacji miałam non-stop. Ściągałam jeden po tygodniu i nakładałam kolejny. A teraz idę bez i zrobiłam paznokcie jeszcze dzisiaj. Także nawet produktywny dzień, a teraz mam aż godzinę, żeby się malować, a zajmie mi to pewnie z pół godziny. Także Boże, nie wierzę w siebie, przechodzę glow up, jeżeli chodzi o czas mojego przygotowywania się na jakiekolwiek wyjścia. Nawet sobie otworzyłam nowe gąbeczki, stare wyrzuciłam i teraz będę miała trzy. Tak to miałam dwie, jedną do podkładu do korektora i drugą do bronzera do różu, a teraz będę miała jeszcze osobną na korektor. I dostałam je od mamy, o, w takim pudełku. Nie wiem, na walentynki czy na Dzień Kobiet, a teraz w końcu je otworzyłam, także clean look dosłownie. Właśnie wracam do domu. Jest 23 i tak leje, ale wiedziałyśmy, że będzie padać o tej godzinie, chociaż już padało wcześniej, ale to tylko tak kropiło. No teraz leje, więc umówiłyśmy się do klubu jutro, a dzisiaj wiedziałyśmy, że idziemy tak coś zjeść, napić się, więc wypiłyśmy maczę, poszłyśmy na pizzę, jeszcze kupiłyśmy pączka z pistacją, ale go nie zjadłam, jeszcze mam go w torebce. I od poniedziałku biorę się za powrót do formy, chociaż ona nie jest zła, więc myślę, że ten powrót zajmie mi jakiś tydzień. I chyba to na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Chociaż był mega niezaplanowany, bo nie miałam w planach go nagrywać. I jakiekolwiek plany, jakiekolwiek rzeczy, które robiłam w tym tygodniu, były też takie mega spontaniczne, jak widzieliście. Także zacznę nagrywać kolejnego vloga jutro, bo będę się też szykować właśnie na imprezkę. I co będę robić potem, to nie wiem, zobaczcie w kolejnym vlogu. Także mam nadzieję, że ten Wam się podobał i bardzo dziękuję. Buziaczki!